Witam, Ewa Drawska. Nagraj wiadomość.
Witam, moi panowie.
Witamy panią redaktor.
Postanowiłam o was zadbać. Będziecie mieć w naszej gazecie stałą rubrykę o akcjach. Ratowniczych oczywiście. <laughs> Krew, pot i łzy to jest to, co ludzie uwielbiają. Panie Mariuszu, zajmie się pan tym?
Ja?
No bo Bartkowi chyba nie jest za bardzo do śmiechu. W redakcji jak w maglu wszyscy wszystko wiedzą. Panna Drawska wróciła do swojego warszawskiego chłopaka. Wpadł do naszego biura i został oficjalnie przedstawiony jako narzeczony. Strasznie mi przykro. No ale co, może lepiej teraz tego wszystkiego się o niej dowiedzieć niż po ślubie.
Wracam za godzinę.
No.
Ewuniu, no już się na mnie nie denerwuj. No chcesz, żebym wyjechał? Dobrze, wyjadę. Pamiętaj o tym, że cię bardzo kocham.
Szerokiej drogi.
Co, zażegnamy ten kryzys. Wszystko się ułoży, będziemy szczęśliwi. Będziemy mieli gromadkę dzieci.
Tak, chyba sam sobie je będziesz rodził.
No dobrze, dwoje. Przesadziłem. Na przykład chłopczyk i dziewczynka. Dziewczynka będzie podobna do ciebie. Ewuniu. Mm. Mm. Mm.
Już nie powiesz dobrych snów, twych słów w niebie nie pod.
Mm, świetnie.